Chciałbym zaprosić Państwa do naszych restauracji w Szczecinie w Knickach Wielkich Si nauczyściu. Rafał Oszczak, kierownik restauracji, zapraszam wszystkich gości serdecznie. Karczma Polska pod w temcinie znajduje się przy placu lotników 3 w ścisłym centrum miasta. W środku lokalu przy stolika zaś może 120 osób. To, co wyróżnia nasze restauracje, to jednak przede wszystkim niepowtarzalny klimat i pyszne stare polskie smaki. Profesjonalna obsługa i polska muzyka. W menu znajdziemy same pyszności. Każdego naszego gościa traktujemy wyjątkowo. Zależy nam, żeby dobrze się u nas czuł. Pod kątem kliniskach wielkich, Zmarzniętych gości na pewno ucieszy widok płonącego w restauracji Kominka. Przy obiekcie znajdziemy przestronny taras, na którym latem ustawione są stoliki. Nieopoda znajduje się też duże miejsce na ognisko. Zimą w okolicy można zorganizować kulik, a w cieplejsze dni zawody pełnibolowe w lesie. Jesteśmy w stanie zorganizować imprezy okolicznościowe, wesela, cateringi, przyjęcia rodzinowe i romantyczne kolacje dla dwojga. Pod w karczmy pod w wielkich można zorganizować wyjątkowe wesele na blisko 130 osób. Do dyspozycji gości są 62 miejsca noclegowe w nowym hotelu. Do wyboru są pokoje 1, 2, 3 i 4 osobowe. Wszystkie urządzone ze smakiem w wysokim standardzie. karszym pod kogutem w silnąłościu od morza dzieli zaledwie 100 metrów. Lokal umiejscowiony jest na pasie promenady. Z pogodzeniem więc można podczas kolacji podziwiać miękne zachody słońca. Zimą w restauracji, która pomieści 90 osób, rozpalany jest z Latem przed lokalem uruchamiany jest przestronny obrudek dla 120 osób, w którym pysznymi daniami z można rozkoszować się pod gołą niebem.